Cześć kochani, patrzcie jak go przyłapałam. Najlepiej. Nie dość, że taki wielki kuń od mamy mleko pije, to jeszcze na wysokościach. Tutaj na odchowalniku sobie siedzi i pije mleczko, a drugi to nie wiem gdzie jest.
Jak on tam wszedł?
To trzeba, co to dla jaki problem dla kota, chodź. Chodź tu, gdzie masz drugiego.
Pewnie tam za tym.
A Justyna świnkę nosi, to nie da rady kociaka.
Muszę ją wytresować.
Szymek, chcesz kota? To trzymaj go.
No. Jaki słodziak.
No. A drugi nie wiem, on tam gdzieś za piecem ciągle śpi. Cwaniaczki jedne.
Żeby nie...
No. I Justyna stwierdziła, jak nie będziesz chciał, to go po prostu puść, nie? Byle gdzie. Justyna stwierdziła, że Manie i Franie bierze do domu. Na, na wieczne mizianki.
Będą miały lepiej. Będę im... Będzie im cieplutko.
Cieplutko to im jest, Justyna, bo w kotłowni było ciepło, tam też jest ciepło. No, ale ty jak będziesz nie sprzątać, to wrócą tam, nie?
Ale teraz...
No.
Gnoje trzeba wypalać.
No.
Będą mieli tyle to Stasiula gnoju.
<laughs> Tacie całą hałdę gnoju naprodukujesz do tego, na warzywniki.
I teraz Franie, bo Frania jest taka bardziej dzika. Taty to była świnka, to on miał ją misieć, a ja.
No.
A już się chyba ogarnęła.
Nie, one są oswojone, tam, tylko tamta ta jest bardziej, nie? Tamta jest taka,
No, bo tamta, sobie, tamta jak chcesz ją złapać, to sobie tak stoi, a ta nie chce się tak złapać.
no, ta jest taka bardziej trochę szybka. Kreciulek, co ty? Nie szczekaj. No, także
Szymek puścił kota.
yy, teraz Justyna jakąś tam klatkę sobie ogląda. Będzie zamawiać.
Już mam klatkę kupioną. Znaczy ogarniętą. Muszę zamówić.
Nie masz klatki, musisz zam- musimy zamówić. No, także do pokoju Justyna bierze swoje dziewczyny.
No.
Dzisiaj byliśmy w tym Toruniu, tak jak chcieliśmy. E, <laughs> jak wiatr.
No, nikt nie nagra, Szymek.
Nikt mnie nie nagra, bo jestem szybki jak wiatr. <laughs> Tylko nie w tą, tylko w złą stronę wiejesz. <laughs> Dobra.
A Stasiulka mogę mieć w pokoju.
E, e, dzisiaj byliśmy w tym Toruniu w zoo, tak jak mówiliśmy. Co, idziesz z nami?
No, krecik dobra, idę.
No chodź. E, później gdzie byliśmy jeszcze?
W maku.
No, i jeszcze gdzie?
I na Starym Mieście.
Na Starym Mieście, na, nad Wisłą.
I w takim sklepie zoologicznym.
Nad Wisłą.
W gofra se zjadłam.
Przy, przy Krzywej Wieży.
Nie, nigdzie nie nagra, nie ma.
Gdzie jeszcze byliśmy?
W sklepie zoologicznym.
I nad takim jeziorem fajnym, nie?
Ano.
No, także znowu dzień zleciał.
Tam był taki fajny skatepark.
No, także znowu dzień zleciał. Możesz do niej podejść, ona możesz ją pogłaskać po, po główce.
Możesz, no. Patrz, Szymek.
Ona nie jest groźna, tylko z tyłu nie podchodź, nie? Tylko z przodu.
O, widzisz?
Ona lubi lizać.
<laughs>
Wiesz, jaki ona ma język?
No, także dzieciaki zadowoleni. Trochę deszczyk kropił, jak chodziliśmy. Ale w sumie nie jakoś tam bardzo mocno, także nawet parasoli nie wyciągaliśmy. Bez sensu je nosić. I to chyba na tyle z takich wycieczek. Jutro tylko jeszcze do tego Golubia Dobrzynia na ten rynek, do wujka, na, cmen- na cmentarz, do dziadków. Ale to, to, to już taki jest normalny wyjazd. Ten dzisiejszy też jakoś zmęczył. Ludzi pełno tam wszędzie, wycieczek pełno. Jakoś tak. Nie nasze klimaty w ogóle, jak jest tak dużo ludzi. No ale dzieciaki ucieszone, także to najważniejsze. No i chyba tyle będzie z opowiadań. I sobotę i niedzielę leżymy. Odpoczywamy całkowicie. E, Tutaj Sławek specjalnie ten snopek rozwalony dał kurom, żeby one tutaj mu rozgrzebały i wysuszyły tą słomę. I on ją wtedy zbiera, jak wysuszą, wiecie, przegrzebią, no to, no to moment, wydziobią, co tam lepsze dla nich. To też moment wysycha i wtedy dostają jakąś ściółkę, e, wiecie, tam na, no tam na dworzu, na ten całkiem maluśki wybieg, nie? Tam, gdzie wychodzą z okienka. Także tak sobie same suszą słomkę. <laughs> A tutaj jej nie zabrudzą, tylko wysuszą, no bo wiecie, jak robią, no to robią wszędzie, na całym wybiegu, nie? Brudzą. No i oczywiście codziennie jajko jedno w beli tamtej. Już mam dzisiaj sześćdziesiąt jajek. Wybierałam niedawno, no bo dzisiaj w ogóle znowu wybierane nie były, bo jak rano pojechaliśmy, tak wróciliśmy teraz już na same, yy, same karmienie. Jeszcze no, Sławek pokarmi, na końcu wydoi Stasiulkę. Jeszcze kozy na trochę wypuścił, no bo już znowu, żeby trzeci dzień nie chodziło, bo wczoraj nad, nad tym morzem to nie, nie wypuszczaliśmy. Wcześniej, to gdzie my byliśmy, deszcz padał. O, deszcz padał, no to też nie wychodziły, także trochę przydługo by było, żeby yy, tak wiecie, tyle dni zamknięte. Także jeszcze je trochę wypuścił. Niech sobie tam pochodzą i na sam koniec oprzętu dopiero przyprowadzi. No i Stasiula tak samo, ale Stasiula wyszła yy, rano. Stasiulę wyprowadziliśmy. Słońca nie ma. Tylko Stasiula nic tam takiego nie broi, aż się raz jej zdarzyło. Ale tutaj nawet by nie miała gdzie iść, nie? Tu jest wszystko pozamykane, także nawet jak tutaj by się zerwała, to nigdzie by nie poszła. Także tutaj bezpiecznie. A kuski znowu też myśleliśmy, żeby je tutaj wypuścić, ale no drzewka gryzą, nie? To także to też bez sensu.
Te, które kiedyś podlewałam.
Wypuścić. No tak, no przecież tata kiedyś je wypuścił, to taki, co taki upał był, to tata je wypuścił przecież, no to zaraz gryzły.
O, już jabłko wyrosło jakieś.
Tu nie mogą chodzić.
I wącha!
Jabłko, no. Oberwaliśmy wszystkie kwiaty, mnóstwo kwiatów tu było. I jedno zostawiliśmy właśnie tak y, na próbę, żeby zobaczyć, co to za jabłuszko, jak będzie smakowało. A to jest jabłko Jona Gold. Także zobaczymy. Utrzymało się ładnie. No.
I jeszcze na którymś jest, ale nie wiem gdzie. Nie pamiętam. Albo tylko tu zostało, może nie wiem. Dobra.
Na nocy śpi.
Kto śpi?
Kasia w nocy.
No, w nocy śpi.
Szymek spytał, czy śpi Kasia w nocy.
Nie, ona się w ogóle nie drze.
A co to znaczy, jak krowa muczy?
No to krowa muczała ostatnio jak yy, ten, wiesz, nie? Jak chciała, żeby mieć cielaczka. No, ale już teraz się uspokoiła.
A przed chwilą mukła.
No mukła teraz, bo wiesz, no głaskaliście, a odeszliście, no to woła was z powrotem, nie?
Szymka polizała po koszulce trochę.
To nic.
Mówisz, że to ice cream.
Aha, bo on, ty masz, pokaż koszulkę. Szymek, pokaż koszulkę.
Ice cream tu jest.
<laughs> No właśnie, to już wiesz, ona loda polizała, nie ciebie. <laughs>
Ale nie, nie nagrywajcie, nie, nie nagrywajcie.
Dobrze. Co tam dajesz, jedzonko? Kaczkom? A rzęsy przynieść? Rzęsy? Przyniosę zaraz, dobra, jak skończę. Jajka jeszcze nie wybrałam, już sześćdziesiąt jest, ale jeszcze nie wszystkie, no bo jeszcze trochę prędko, nie? Tak, na koniec wybiorę.
Mama!
Co? Jak leży na kolankach.
Jak będzie u mnie w domu leżeć.
A kurczaczek mały przed chwilą na, na kurze sobie chodził i siedział. Ona chodziła, on na niej siedział, jeździł sobie na kurze. No znowu siedzi. Ten z, ru z rudą głową. O, i teraz zszedł, jak zobaczył. Tu, normalnie na kurze sobie siedzi.
A jeden tylko?
No, zazwyczaj ten z rudą główką. Jakie śliczne, nie? Piękności. No, zobaczymy jak tamta. Jestem ciekawa, co tu się wykluje. Tutaj na Leghornach. Już niedługo, w niedzielę. Niedzielę? Niedzielę chyba, no. Zobaczymy. Mama też nasadziła u siebie. To dla nas będą znów. Zobaczymy też, co się wykluje.
Przeciekniesz mamie.
Idę zobaczyć jeszcze na warzywnik, bo dzisiaj tak tylko rano byłam. Lilie porozwijały się. Teraz jakoś tak mało jesteśmy w domu. To nawet nie ma kiedy obejść, ale już mówię, jeszcze jutro taki krótki wyjazd i, i koniec z tymi wyjazdami. To bardziej męczy nas niż takie, wiecie, normalne zajęcia, normalne czynności. Ale ma kwiatów. Czy to już druga? A nie, to druga taka sama. Jedna przy drugiej. Myślałam, że to jedna tyle ma. Wielkie porozkwitały. Z tamtej strony tylko słabo w tym roku. Nie wiem, o co chodzi, ale w ogóle się nie przejmuję tym.
Jabłek znowu naspadywało, ale nie aż tak bardzo dużo. Ale trochę pospadywało. Wiśnie już są dobre znowu też do zrywania. Pójdę na ten warzywnik, ale trochę się boję, bo wydaje mi się, że ogórki trzeba zerwać. Tak mi się nie chce dzisiaj. Ale kwaśne. Uuu. Pomidorów znowu się rumieni. Tamten jest fajny. Taki wielki. Aż go chyba zważę, jak go zerwę. No, taki dość, dość. No, tu jest pełno ogórków. Widzę. O, tam ile. O jeny. <laughs> Po co ja tu przyszłam? <laughs> Nie, ja chyba sobie zostawię te ogórki. I ten. I jak przerosną, to je zrobię w słoik, słoik duży. I ta zupę będę miała. Nie chce mi się teraz robić. I tak patrzę na tego pomidora. Kiedyś wam pokazywałam, że on taki dziwny, że u góry jest jakiś taki o gruszkowaty. Na dole już jest okrągły. I taki większy sporo. A teraz tutaj takie malutkie już dojrzewają. Dziwny jakiś taki. Tu u góry też takie o gruszki dojrzewają. Skąd on się, on się w ogóle u mnie wziął, to ja nie wiem. O, ten jednak żółty. Hmm. Dziwne. A tu ile pomidorów się rumieni. Tylko właśnie te, te krzaczki, patrzcie, jakie one są malutkie. One nawet kapusty nie mijają. Pomidorów jest tyle, że aż się nie mieszczą na tym krzaku. Tutaj dobrze widać. Aż się przełamał. A pomidor nawet nie do kolan. Krzak w sensie. Tyle pomidorów. I to są właśnie pomidory z naszego siewu, które sieje już o ładnych parę lat. Z osiem albo jak albo nawet lepiej, nawet może lepiej. Bo jak mieliśmy warzywnik jeszcze tam mm, przy bagnie, tam gdzie jest teraz lasek, to właśnie tam y, pierwszy raz Sławek kupił jako sadzonki te pomidory i nam zasmakowały, bo takie nie dość, że tak plenne, to jeszcze takie bardzo dobre w smaku. Nie wiem, jaka to jest odmiana i właśnie niziutkie krzaki. I tak od tej pory zawsze co roku je siejemy. Aż myśleliśmy, że już w końcu trzeba przestać, bo to się wyplenia w końcu. Ale jeszcze są. Fasolka już się zaczyna. Hm. Fajnie. Jeszcze trochę poczekam, bo na razie tylko parę. To tak nie ma co zrobić z taką ilością. Parę dni poczekam i już będę robić. O kurde.
Wiedziałam, że to jest zły pomysł. Nie, jutro chyba. Nie, już nie dzisiaj, nie. Jutro się szybciej wróci z wyjazdów. Bo jutro jeszcze maliny będzie trzeba zerwać, chociaż dzisiaj by była kolej, ale nie było słońca, to tak nie, chyba nie podejrzewały mocno. Do jutra nic im nie będzie. A tutaj tak aż dużo nie ma. Trafiają się, ale nie jakoś tak bardzo. No. Dobra, nie tak źle. Nic im nie będzie do jutra. Ale tylko pachną mi ręce teraz ogórkami. O, i tutaj też czerwono się robi. Szybko bardzo w tym roku te pomidory dojrzewają. Już naprawdę, już dzisiaj mamie nawet dałam trochę. No bo ja już w domu mi tak mocno dojrzały tamte. Tu już od nowa jest czerwono. Teraz pomidorówkę chyba zrobię. Taką z samych pomidorów, bo taką lubię. I z tymi, z chmurkami. <laughs> Czyli takimi kluseczkami kładzionymi. Tak, tak, tak zrobię. Przyniosłam kaczuchom rzęsy na rano, ale one mają tu, tutaj tyle tego wszystkiego, że już sobie śpią na tym. W misce się nie śpi. Porozgrzebywały sobie pod spodem rzęsa. Tutaj trawka. No, ale rosną w oczach za to. Kaczucha siedzi jak wmurowana. <laughs> Tam tylko takie widać w ciemnościach. Ładnie siedzi, dobrze. Tylko ta kaczucha w sumie. Ta. Ona w tym roku w ogóle jajek nie niosła. Znaczy może niosła trochę, ale w ogóle nie chciała siedzieć, a może w ten sposób. Bo ta, te kaczuszki, te kaczuszki są od tej i od tej, co teraz siedzi. A ta, y, która teraz siedzi, no sobie te jajka naniosła, tak? Czyli wychodzi na to, że ta w ogóle nigdy nie chciała siedzieć w tym roku. Dziwnie jakoś, nie wiem czemu. Zobaczymy. Dobra, idę zobaczyć, czy jeszcze jakieś jajo zniosły. Weź tam jeszcze kura siedzi, ale tu siedzi, tam siedzi. Ale czy coś zniosły? Tato na pewno nie, bo tato ona chce chyba wysiadywać, tak jak wczoraj mówiłam, że rękaw opuścić. O.
Nie ma. No dobra, to chyba dzisiaj te sześćdziesiąt będzie. A nawet jeśli jakaś zniesie, to tam jedno może. Tu nie ma, nic nie doniosły. Tu, o, jedno, sześćdziesiąt jeden. Dobra. I na tym koniec. O, jeszcze dziobnięte. No. Wy to jesteście, co? Kunie. O. Już ciasno im się robi. No, już niedługo. W przyszłym tygodniu już ich nie będzie. Dobra, to idę wynieść jaja. Sławek akurat Stasiule doi, jeszcze przyprowadzi kuski. I też chyba koniec będzie. A ty tylko zwierzaki zmieniasz.
No bo Mania poszła jeść, bo jak ja ją wzięłam, to jadło.
O Jezu! Krecik, nie skacz.
Ojej, Mania dostała takiego zawału, jak krecik do niej podszedł.
No, bo on, wiesz, psa się wystraszy na pewno, nie?
A to się nie boją chyba.
Dobrze, to jest kotek. Byle ciebie nie udrapał, wiesz?
On mi przed chwilą tu wszedł.
I co, już kura przeniesiona? Tutaj ją przeniósł, tam jej jajo dał. I zobaczymy, czy będzie chciała siedzieć, czy nie będzie chciała siedzieć. A jak będzie chciała siedzieć, to na co ją nasadzisz? Jak jajek nie masz. No było wziąć ze stegny jajka. Było jechać ze stegny jakieś jajka wziąć, a jak nie ze stegny, to dzisiaj z Torunia. W ogóle ze Sławkiem do kina, do tego jechać, mówię, do kina, do zoo. Wszystko by brał. Alpaki, osiołki, jakieś tam kozy były, miniaturowy, taki fajny koziołek, taki malutki, gruby, <laughs> łaciaty.
No koziołek ładny był.
On miał fajną brodę taką.
No i taki śmieszny, nie? Taki mały i gruby był. I jeszcze jajka by sobie...
Pokaż ciocia. Ciocia, pokaż.
No.
I mój uciekł mnie i podrapał.
I jeszcze jajka ten na od kaczek, mandarynek chciał brać, tylko nie było. <laughs> No wszystko by wziął, z nim to się nie nada, nie można jechać do zoo. Gorzej niż dzieciakiem, no. <laughs> Wszystko by chciał. Tylko węża jedynie co nie chciał. Nie, też chciał, żeby naszego wygnał.
Wtedy bym oddał.
I wtedy bym im oddał. Pożyczył, żeby wygnał naszego. Dziewczyny na chwilę wyszły, a coś krzyczą. Nie podoba im się dzisiaj. Fajnie chłodno. Czyli im się godziny nie zgadzają, bo o tej porze to już zazwyczaj były w szopie z powrotem, a dzisiaj późno wyszły, więc i później wrócą. To nie mogą zajarzyć. Czy o co wam chodzi?
Nawet Heniutek się nie odzywa. Co? Ale jak tutaj ładnie pobojowisko już zrobiły. Już poobżerały. Oj, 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 oj. Melka, łobuzie. No już teraz to coraz lepiej to wygląda. Jeszcze niedawno to nie można było ich zobaczyć w tych chaszczach. Teraz już o. O, w sumie tak mi się przypomniało. Spojrzałam na nasz lasek. No jeszcze mieliśmy się wybrać do lasu. Tak zobaczyć. Może wy. Jutro jedziemy do tego Golubia. Wy w sobotę może? Tylko Justyny nie ma na weekend, bo jedzie e, do Sławka brata i jego rodziny na weekend z dziadkami. E, ale w sumie ona tam po lasach to średnio lubi, także może pojedziemy bez niej. No, jutro jeszcze może uda się te ryby kupić, zobaczymy. E, a po kury mieliśmy jechać w sumie jeszcze w czerwcu, ale chyba pojedziemy jakoś, nie wiem, za dwa, za trzy tygodnie może. Zobaczymy. Na razie jajek wystarczająco w sumie jest. Znaczy wystarczająco to jest, y, nigdy nie jest tak naprawdę. Y, mi wystarczająco do ciast, y, ale niekoniecznie dla wszystkich klientów, którzy by chcieli kupić. Akurat na to zbyt jest cały czas. No ale też co, na razie nie możemy, bo broilery tam są, no to jeszcze ciaśniej by było, nie? Także dopiero jak nie będzie broilerów, to dopiero przywieziemy kury. I właśnie chyba je puścimy tam, gdzie właśnie są teraz broilery. Bo tak zawsze staramy się, żeby tak chociaż tam, nie wiem, dzień czy dwa były osobno. Po to, żeby no, zaklimatyzowały się, nie? Żeby tam od razu się też nie dziobały czy coś. No. A tu jaki krzak malin. To jest tutaj ogólnie kiedyś, dawno. Tutaj jeszcze są nawet. Cały rząd był malin. Tam od samego rowu, tam aż do końca. Kiedyś dawno. No ale później posadziliśmy lasek, to tak już się z tego zrezygnowało. Co, Henia? Co? Ojeja. Co tak krzyczałam? Hmm? No idziemy, co? O! Bierzemy? No to ja biorę dziewczyny. To idziemy. Ała, ała! Ale jeszcze mnie użarła. Małpiszon jeden. To ja je biorę.
A ty weź tego. Haniutka. Haniutek to taki dwa razy jak tamten, co? Tamten taki mały i gruby, fajny, ale, ale malutki taki <laughs> kruszynek. Dobra, kochani, to ja biorę kozy. Idę zaprowadzić. A z wami się żegnam. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, pa pa!